Obejrzyj film do końca, zanim przystąpisz do montażu. Zobaczysz, jak przebiega idealny montaż oraz jak radzić sobie z typowymi błędami. W opakowaniu znajdziesz także raszelkę Anti-Bubble Card, zestaw ściereczek oraz Dust Fix, listek do usuwania kurzu. Wyczyść ekran najpierw mokrą, następnie suchą ściereczką. To bardzo ważny etap. Przed montażem ekran musi być czysty. Przymierz szkło otworami do głośnika i kamery. Zdejmij podkład z naklejek Fit-In i przyklej nimi szkło do obudowy telefonu. Zdejmij podkład szkła za listek Dust Fix. Wyczyść ponownie ekran. Połóż szkło na ekranie ruchem podobnym do zamykania drzwi. Poczekaj, aż szkło samoistnie przylgnie. Jeśli zostały bąbelki powietrza, użyj suchej ściereczki i raszelki, by je usunąć. Zdejmij warstwę ochronną za listek numer trzy. Możesz kilkukrotnie poprawiać ułożenie szkła, odklejając naklejki Fit-In. Ewentualne zabrudzenia pod szkłem możesz usunąć listkiem Dust Fix. Zdejmij podkład, podważ szkło i klejącą stroną listka wyjmij drobinę kurzu. Możesz to powtarzać kilkukrotnie.